Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku ElemenTaxu. Kolejnym odcinku, ale pierwszym dotyczącym cen transferowych. Skoro pierwszy odcinek, to warto zacząć od podstaw. Zaczniemy zatem od mm, omówienia zagadnienia transakcji kontrolowanej. W pierwszej kolejności zastanówmy się, dlaczego jest to zagadnienie istotne. Odpowiedź jest bardzo prosta. Od prawidłowej identyfikacji transakcji kontrolowanych zależał będzie zakres obowiązków związanych z cenami transferowymi. Mam tutaj na myśli zarówno obowiązki dokumentacyjne, jak i sprawozdawcze. W przypadku transakcji kontrolowanych dużą pomocą będzie definicja tej, tych transakcji, jaką znajdziemy w ustawach o podatkach dochodowych. Jak zatem należy rozumieć transakcje kontrolowane? Otóż będą to identyfikowane na podstawie rzeczywistych zachowań stron działania o charakterze gospodarczym, które zostały ustalone lub narzucone w wyniku powiązań. Żeby lepiej zrozumieć transakcję kontrolowaną, warto przyjrzeć się tym trzem elementom nieco bliżej. Występowanie działań o charakterze gospodarczym jako pierwszy element. Warto tutaj zwrócić uwagę, że nie należy mylić tego zagadnienia z prowadzeniem działalności gospodarczej, bowiem osoby fizyczne, które takiej działalności nie prowadzą, również podlegają rygorom cen transferowych. W przypadku występowania działań o charakterze gospodarczym nie mamy tutaj legalnej definicji, ale możemy zidentyfikować cechy kwalifikujące. Najważniejszą z tych cech kwalifikujących jest cel zarobkowy transakcji. Warto tutaj zwrócić uwagę, że chodzi tutaj o cel, a nie o wynik. To znaczy, o ile w zamierzeniu każdy funkcjonujący niezależnie podmiot na rynku będzie dążył do maksymalizacji swoich zysków, tak efekt tych zamierzeń może być różny. Nie wpływa to jednak na ocenę, czy spełniliśmy cechę kwalifikującą podejmowanie tych czynności jako działania o charakterze gospodarczym, bowiem sam cel już spełnia to kryterium. Z drugiej strony można sprawdzić, które z cech nie spełniają kryterium działalności o charakterze gospodarczym. Tutaj z pomocą przychodzi nam minister finansów i wskazuje wyraźnie, że dla przykładu dywidenda nie spełnia tego kryterium. Co więcej, określone w kodeksie spółek handlowych dopłaty do kapitału zakładowego według określonych trybów również nie spełniają tych kryteriów, a co za tym idzie, nie wymagają udokumentowania ich w dokumentacji cen transferowych. Wróćmy jednak do definicji transakcji kontrolowanej i skupmy się na rzeczywistych zachowaniach stron.
Warto tutaj zwrócić uwagę, że będziemy badali rzeczywiste czynności podejmowane przez strony w ramach określonej transakcji. Naturalnie dobrze by było, żeby stan faktyczny zgadzał się ze stanem prawnym i odwrotnie. Aby wypełnić definicję transakcji kontrolowanej, należy sprawdzić, czy jej warunki zostały ustalone lub narzucone w wyniku powiązań. Warto tutaj zwrócić uwagę na ten ostatni zwrot w wyniku powiązań. Co do zasady, jeżeli myślimy o cenach transferowych, to z automatu nasuwają nam się relacje pomiędzy podmiotami powiązanymi. I słusznie, ale są wyjątki. Dlatego też w definicji zwrócono uwagę na ustalenie tych warunków w wyniku powiązań, a nie pomiędzy podmiotami powiązanymi. Przykładem transakcji kontrolowanej ustalonej w wyniku powiązań, a nie pomiędzy podmiotami powiązanymi, może być tutaj realizacja grupowej polityki zakupowej przez jeden wyznaczony podmiot z grupy. Zadaniem tego podmiotu będzie ustalanie warunków i negocjacje z dostawcą prawdopodobnie niezależnym, podczas gdy wpływ tych negocjacji odczuje realnie inny członek grupy. Będzie on bowiem dokonywał zakupów tych dóbr od podmiotu niezależnego, ale cena, jaka została ustalona w tej transakcji, zupełnie nie zależała od tego nabywającego. Można zatem stwierdzić, że warunki tej transakcji pomiędzy finalnym odbiorcą a niezależnym dostawcą zostały ustalone w wyniku powiązań, ale nie pomiędzy tymi podmiotami.